Dzień dobry. Witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Kochani, dzisiaj kontynuujemy nasze rozważanie w Chrystusie. I chciałbym dzisiaj, abyśmy zobaczyli to, co otrzymaliśmy, jakie korzyści mamy w Jezusie Chrystusie. List do Rzymian, 5 rozdział. Apostoł Paweł napisał tam tak. Usprawiedliwieni zatem na podstawie wiary mamy pokój z Bogiem. Stało się to dzięki naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Przez Niego uzyskaliśmy dostęp za sprawą wiary do tej łaski, w której niewzruszenie stoimy i chlubimy się nadzieją chwały Boga. Paweł przypomina nam, że w Chrystusie otrzymaliśmy usprawiedliwienie. Do tej pory byliśmy skazani na śmierć, bo Boże Słowo mówi, że za grzech jest śmierć. Wyrokiem za grzech jest śmierć. Ale to, co zrobił dla nas Chrystus, usprawiedliwił nas poprzez swoje dzieło na krzyżu, powoduje to, że jesteśmy w oczach Bożych usprawiedliwieni z wszelkich naszych grzechów, tych z przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Na podstawie wiary jesteśmy usprawiedliwieni przez Jezusa Chrystusa, przez Jego dzieło. Ale Paweł nam mówi o czymś jeszcze, że kiedy jesteśmy w Chrystusie, to mamy pokój z Bogiem. Nie taki pokój, o którym my myślimy, ale taki prawdziwy pokój z Bogiem, z tym, który nas stworzył, z tym, z którym przez grzech zerwaliśmy relację, dzięki usprawiedliwieniu w Chrystusie mamy z Nim pokój. I zobaczcie, że Paweł mówi, że nie mamy pokoju ze światem, nie mamy pokoju z diabłem, nie mamy pokoju z wieloma osobami, ale mamy pokój z Bogiem. Usprawiedliwieni przez wiarę mamy pokój z Bogiem. Stało się to właśnie dzięki naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Dzięki temu, że jesteś w Chrystusie, możesz powiedzieć, że jesteś usprawiedliwiony i masz pokój z Bogiem. Ale też Paweł w drugim wersecie mówi, że przez Niego uzyskaliśmy dostęp za sprawą wiary do łaski, której niewzruszenie mamy trwać i chlubić się nadzieją chwały Boga. Również za sprawą łaski, za sprawą wiary dostąpiliśmy łaski. Czegoś, na co nie zasłużyliśmy, a co otrzymaliśmy za darmo. W Chrystusie Jezusie mamy usprawiedliwienie, mamy pokój z Bogiem i mamy łaskę, która jest ciągle świeża i nowa dla każdego z nas. Radości w Panu, pozdrawiam, do zobaczenia jutro, jeżeli Bóg pozwoli.